Procedurę wydalenia z Polski. Albo ona się odbędzie dobrowolnie, jeśli te osoby, które zostały tą procedurą wszczęte, nie zdecydują się na wyjazd, no to będą musiały opuścić Polskę przymusowo. Tu jest bardzo ważny komunikat i mówimy to od samego początku. Polska to jest bardzo gościnny kraj, ale reguły, które obowiązuje w Polsce, obowiązują w Polsce i prawo musi być przestrzegane. Jednocześnie mówimy, musimy bardzo mocno wszystkich przestrzegać, bo tu mówimy o konkretnych przypadkach, konkretnych przypadkach osób, które dopuściły się łamania prawa, na przykład czynnej napaści na funkcjonariusza i takie osoby, jeśli łamią prawo, muszą być wydalone. Natomiast nie może to być usprawiedliwienie wobec nagonki osób innej narodowości. Szczególnie dzisiaj, w sytuacji, kiedy tak napięta jest tuż przed rozmowami dyplomatycznymi sytuacja między Rosją i Białorusią. Polska i Ukraina nie mogą dać się podzielić, dlatego przestrzegam przed, też przed szczuciem i nagonką. Natomiast jednoznaczna postawa rządu jest taka, jeżeli ktoś łamie prawo w Polsce, to musi się liczyć z konsekwencjami. Kilka, kilka słów na temat, na temat ustaw i stanowiska, które zostały przyjęte przez, przez, przez Radę Ministrów. Pierwsza sprawa bardzo ważna, myślę, na którą czekało bardzo wielu funkcjonariuszy w Polsce z służb mundurowych podległych M S W I A, czyli policjantów, strażaków, pograniczników, ale także funkcjonariuszy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Agencji Wywiadu, Kontrwywiadu Wojskowego, Wywiadu Wojskowego, Służby Ochrony Państwa. Nowe przepisy poprawią sytuację mieszkaniową funkcjonariuszy służb mundurowych. Zyskają oni prawo do wyboru formy zakwaterowania. Bardzo elastyczna jest ta ustawa, ale to, co jest najważniejsze w tej, w tej ustawie, to jest świadczenie mieszkaniowe w tych służbach, które wyniesie do tysiąca ośmiuset złotych, z którego funkcjonariusze będą mogli skorzystać. Ważna jest wysokość tego, tego, tego świadczenia, które funkcjonariusze uzyskają, ale także elastyczność tych rozwiązań, z którymi mamy do czynienia. Druga sprawa, o której chcę powiedzieć, to jest przyjęte stanowisko rządu R P w sprawie amerykańsko-rosyjskich rozmów na temat zakończenia rosyjskiej agresji wobec Ukrainy. W dużym skrócie najważniejsze jest to, żeby takie jest stanowisko Polski, że nie ma zgody na prowadzenie rozmów, które będą pomijały bezpośrednio zainteresowane tym państwa, w tym przypadku Ukrainę. Europa musi być solidarna razem jako, jako Europa, musi uczestniczyć w, w, w tych, w tych rozmowach, w tych, w tych aspektach, które dotyczą Europy, a nie ma zgody na to, żeby jakiekolwiek decyzje były podejmowane poza, poza Ukrainą, bez udziału Ukrainy.
Trzeci punkt to jest projekt ustawy o zmianie ustawy o postępowaniu w sprawach dotyczących pomocy publicznej. To jest czysto techniczny charakter dostosowawczy prawo polskie do przepisów Unii Europejskiej. Sprawa dotyczy pomocy de minimis w rolnictwie. Absolutnie techniczna, techniczna ustawa. To tyle, jeśli chodzi o sprawy związane, związane z, bezpośrednio z Radą Ministrów. Zanim przejdziemy do pytań, jeszcze jedną tradycyjną rzecz, o której chcę, chcę powiedzieć, mianowicie cały czas mamy do czynienia z dezinformacją, którą będziemy zwalczać bardzo aktywnie, więc ja tylko jedną rzecz związaną z dezinformacją chciałbym tu... Klasyczny dezinformator polskiej, polskiej przestrzeni publicznej, Robert Bąkiewicz, rzuca zdjęcie w internecie, które się oczywiście rozchodzi. Pyta pana ministra Kierwińskiego, czy wie pan, co się dzieje na granicy, wrzuca zdjęcie. I to jest oczywista dezinformacja. Na szczęście jest odpowiedź, odpowiedź, możemy ją wyświetlić, Straży Granicznej. Tu wszystko jest y, jasne. To zdjęcie, które, które pan Robert Bąkiewicz y, opisał jako problem migracyjny i sprawa dla ruchu obrony granic, tak zwanego, kompletnie nie ma żadnego związku z ruchem migracyjnym i tak to, tak to będzie funkcjonować. Więc proszę być bardzo czułym na wszelkie informacje, które się pojawiają w sieci, szczególnie ze strony Roberta Bąkiewicza, bo dezinformacja jest czymś, co bardzo mocno zaburza polską przestrzeń publiczną. Jeśli są pytania, zapraszam. Oj, sporo.
Sonia Otwinowska, Polska Agencja Prasowa. Panie Rzeczniku, ja mam pytanie w sprawie Ukrainy, w sprawie jutrzejszych rozmów, między innymi w gronie z prezydentem U S A Donaldem Trumpem. Ta rozmowa miała być organizowana przez kanclerza Niemiec Friedricha Merza. Chciałam się zapytać, czy premier Tusk weźmie udział w tych rozmowach, bo już taka informacja była podana w mediach zagranicznych.
Tak.
Od drugiej po południu, tak?
Tak.
Czy będą jakieś informacje potem?
No to już zobaczymy od treści tych, ty, tych rozmów. No to jest bardzo poważna sprawa. Wszyscy wiemy, że tutaj się będą sprawy związane z no, przyszłością naszego bezpieczeństwa rozstrzygać i na pewno będziemy informować już po tej rozmowie tyle, ile da się powiedzieć. Tak bym powiedział.
Mhm. Jeszcze tylko chciałam dopytać o kolejne stanowisko przywódców europejskich w tym mniejszym gronie, które koordynuje...
To z soboty.
Pre... Nie, nie. Było już jedno. Dziś przed rozpoczęciem Rady Ministrów premier wspominał o tym, że ma być kolejne, więc chciałam się zapytać, czy no dobrze to zrozumieliśmy i tak naprawdę czym miałoby się ono różnić od tego poprzedniego, bo rozumiem, że będą prace nad...
Jest, jest stanowisko to, które Państwo znacie z soboty, jest też stanowisko wczoraj Rady, do, Rady w formacie F A C, znaczy stanowisko dwudziestu sześciu państw, ponieważ Węgry się, się nie podpisały pod tym stanowiskiem i no, dalej będą rozmowy trwały. Na razie nic o żadnym dodatkowym stanowisku nie wiem.
Dzień dobry, Oskar Glin, Polsat Wydarzenia. Kontynuując temat Ukrainy, chciałbym dopytać właśnie o słowa Viktora Orbana, który uważa, że Unia powinna zainicjować spotkanie z Rosją, takie samo jak jest planowane na Alasce. Jak pan, panie rzeczniku, skomentuje tą propozycję?
No to jest stanowisko Viktora Orbana, który też nie podpisał się pod wspólnym, wspólnym stanowiskiem całej reszty Unii Europejskiej. Unia Europejska zrzesza dwadzieścia siedem państw i takie decyzje będą podejmowane przez, przez wszystkich przywódców, jeżeli do takich, do takich spotkań miałoby dojść. I wtedy, wtedy mogą takie spotkania się, się odbywać. Może być oddelegowany konkretny przywódca, bądź przewodniczący Rady Europejskiej, bądź przewodnicząca Komisji, ale to musi być wspólne uzgodnienie. Na razie wszystkie misje no, takie nieuzgodnione z innymi przywódcami, na przykład Viktora Orbana, kiedy Węgry rozpoczynały prezydencję, raczej nie przynosiły żadnych skutków.
Dzień dobry, Katarzyna Rosicka, Polsat News. Panie Rzeczniku, najpierw bym chciała się spytać o wypowiedź ministra sprawiedliwości Waldemara Żurka w naszym programie Gość Wydarzeń. On uzależnił możliwość spotkania z prezydentem Nawrockim od tego, czy dostanie zgodę na to od pana premiera. Tutaj zacytuję. Moim szefem jest pan premier i jeżeli taką zgodę od premiera dostanę i będzie taka wola, to to się wydarzy. Czy rzeczywiście minister sprawiedliwości potrzebuje zgody premiera Tuska na spotkanie się z prezydentem?
Wszelkie tego typu, może nie tyle spory ustrojowe, tylko relacje ustrojowe bardzo precyzyjnie reguluje konstytucja. W konstytucji mamy do czynienia z urzędem, instytucją prezydenta, Rady Ministrów i prezesa Rady Ministrów. Radę Ministrów w relacjach także z innymi instytucjami reprezentuje premier, chyba że da komuś uzależnienie, upoważnienie do takich, do takich relacji, więc jakby osobą upoważnioną z natury rzeczy, z konstytucji do kontaktów na takim szczeblu jest pan premier, chyba że wyznaczy któregoś z ministrów do tego.
A jakie są jak na razie prognozy, jeżeli chodzi o reformy zarówno w prokuraturze, jak i w sądownictwie?
No tutaj bez zmian. My na pewno będziemy bardzo konsekwentnie pracować nad pełnym przywróceniem praworządności w Polsce i tutaj pan bardzo dużo zrobił pan minister Bodnar, nie ma co do tego żadnych wątpliwości, ale pan minister Żurek ma swoje, swoje dodatkowe pomysły i na pewno będzie bardzo konsekwentnie je wdrażał.
Dzień dobry, dzień dobry panie rzeczniku, Wojciech Szymczak, Telewizja Republika.
Dzień dobry.
Trzy krótkie pytania. Artykuł dwudziesty pierwszy dotyczący K P O mówi o tym, że może K P O zostać zmienione, jeśli zachodzą obiektywne okoliczności. Każdy kraj może zwrócić się o te zmiany. W takim razie dlaczego na przykład rząd polski nie wystąpił o taką zmianę, jeśli, żeby na przykład dofinansować szpitale? Kolejne pytanie. O...
Przepraszam, bo pan może nie mieć tej informacji. Szpitale są finansowane z K P O. Około dwudziestu miliardów pieniędzy z K P O jest na dofinansowanie służby zdrowia w Polsce.
Można byłoby to zrobić więcej.
Odblokowane są w grudniu dwa tysiące, no później, bo pierwsze decyzje zostały podejmowane, ale w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku pan wie, że poprzedni rząd przez swoją bardzo nieprzemyślaną politykę doprowadził do tego, że mamy bardzo dużo opóźnień. Kilka czy kilkanaście milionów na billboardy reklamujące K P O, a jednak te pieniądze do Polski nie płynęły. Stąd bardzo wiele kłopotów teraz, ale nie wiem, czy akurat ten fragment w Republice uda się puścić.
Jednakże na dwieście pięćdziesiąt sześć szpitali, które składało wnioski, tylko około dziewięćdziesiąt jeden, jeśli dobrze pamiętam, zostało dofinansowane. Kolejne pytanie to odwołana niedawno prezes P A R P w ramach swojego oświadczenia przekazała informację o tym, że ministerstwo miało wiedzę na temat nieprawidłowości z K P O dużo wcześniej. Dlaczego nic z tym nie zrobiono wcześniej?
Od razu może te trzy, trzecie pytanie jeszcze pan, pan, pan zada, bo na to pierwsze też odpowiem jeszcze.
Dobrze. No i trzecie pytanie. Czy uważa się pan za odpowiednią osobę informującą o dezinformacji, skoro na początku swojego rzecznikowania serwis Demagog, jak informuje, na jedenaście pana wypowiedzi sześć było fałszywe, a dwie to były manipulacje?
Dobrze, dziękuję. Zacznę może od, od tej, od tej trzeciej wypowiedzi. Na, były konkretne wypowiedzi zbadane. No, ja miałem od, przez cały ten czas dużo więcej wypowiedzi. Część z nich dotyczyła C P K i tam faktycznie wyraziłem się nieprecyzyjnie, bo tu chodzi na przykład o sprawy, które zostały w czasie mojego live'u wyciągnięte i wytłumaczyłem. Więc czym innym jest celowa dezinformacja, jakiej dopuszcza się, się pan Robert Bąkiewicz, a czym innym jest błąd czy pomyłka, z której można się, za którą można przeprosić, z której można się wytłumaczyć. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, tak, służba ochrona zdrowia będzie bardzo mocno wspartym obszarem przez K P O. To są miliardy na ten temat i będzie o tym informowało na bieżąco Ministerstwo Zdrowia i będzie też informowało na ten temat pani minister Pełczyńska-Nałęcz. Jeśli chodzi o ten artykuł, który pan zacytował, tak, była cały czas możliwość zmian w K P O, ale no, relacje, bo to jest program, który powstał po kowid na to, żeby podnieść, podnieść gospodarkę i zwiększyć innowacyjność gospodarki. I on ma też swoje ograniczenia, w związku z tym on nie może być cały czas zmieniany. Umowa z Komisją Europejską, z tego co się, co się orientuję, była przygotowana w taki sposób, że można to raz zmienić, a nie można zmieniać cały czas. I zdaje się, z tego co wiem, że program Horeca będzie, będzie o to możliwość zapytania pani minister Pełczyńskiej-Nałęcz, był zmieniony po jego przygotowaniu przez rząd Mateusza Morawieckiego, został zmieniony także w czasie rządu Mateusza Morawieckiego, więc być może ten, ten, ta, ta zmiana już została wcześniej wyczerpana. Wcześniej będzie o tym mówić, będzie o tym jeszcze mówić, tak jak powiedziałem, pani minister Pełczyńska-Nałęcz, która dzisiaj będzie miała konferencję. Jeśli chodzi o kwestię PARP-u, no to też jest, nie będę tutaj ubiegał, za chwilę będzie konferencja pani minister, ale no, jak rozumiem, decyzja o odwołaniu pani prezes była z tym, z tym bezpośrednio związana. Dziękuję.
Dzień dobry, kłaniam się. <clears throat> Jan Piotrowski, T V N dwadzieścia cztery. Panie rzeczniku, w, pan premier, jeśli dobrze pamiętam, mówił o tym, że po zapoznaniu się z informacją pani minister Pełczyńskiej-Nałęcz podejmie jakieś decyzje, co dalej w tej sprawie. Czy jak rozumiem, decyzji personalnych, jeżeli chodzi o panią minister, nie ma, ona zostaje na stanowisku, ale czy na szczeblu sekretarzy, podsekretarzy stanu jakieś, jak to się mówi ładnie, decyzje personalne, czyli po prostu dymisje będą?
Pan premier, to znaczy jak cała Rada Ministrów, mieliśmy bardzo długą, długą dyskusję i bardzo obszerne wyjaśnienia ze strony pani minister Pełczyńskiej-Nałęcz. Pani minister też zapowiedziała kontrolę w tej sprawie. No i na, samej, na samym posiedzeniu Rady Ministrów pan premier żadnych, żadnych decyzji nie podejmował. Jeśli będzie miał pan premier jakąkolwiek decyzję w tej sprawie personalną do ogłoszenia, to ją, to ją będzie ogłaszał. Na razie takich decyzji nie ma.
To jeszcze chciałem zapytać o kwestię wypowiedzi dzisiaj szefa Kancelarii Prezydenta, pana ministra Boguckiego, który powiedział w, o tym, że ustawa w, wiatrakowa, ale też ta dotycząca zamrożenia cen energii, bo to przecież jest jeden projekt, że ona została, że to jest wilczy dół wykopany niejako przed prezydentem Nawrockim. W, czy rząd ma w przypadku weta pana prezydenta jakiś plan B, zarówno jeżeli chodzi o kwestię, mówiąc najogólniej, wiatrakową, ale przede wszystkim tą dotyczącą zamrożenia cen energii?
No, trudno komentować słowa o wilczym dole, <laughs> jeśli ustawa, konkretna ustawa wpłynęła na biurko pana prezydenta Dudy, który zwlekał z jej podpisaniem, a mógł coś na koniec dobrego zrobić dla Polski, nie udało mu się to. Mógł podpisać ustawę ważną, bo to jest ustawa o tym, żeby Polacy mieli tańsze ceny energii i krótkoterminowo, bo tam jest mrożenie cen energii, i długoterminowo, ponieważ to unowocześnia polskie przepisy dotyczące kwestii wiatrakowych. One są dobre z punktu widzenia obywateli, bo dają szansę, jeżeli dana wspólnota się zgodzi na to, żeby taki wiatrak był w odległości od pięciuset do tysiąca metrów na finansowanie dla gospodarstw domowych do dwudziestu tysięcy rocznie, ale jest to też dywersyfikacja i zapewnienie bezpieczeństwa nasze, na, naszej energetyce. Widzieliśmy, co się działo w Hiszpanii na przykład. My musimy być odporni. I ten rząd bardzo aktywnie pracuje nad tym, żeby Polska była odporna, jeśli chodzi o kryzysy energetyczne, żeby była bezpieczna i zabezpieczona, jeśli chodzi o kwestie energii i żeby ta energia była dostępna i tania.
Pan premier w piątek odwiedził budowę pierwszej gigantycznej farmy wiatrakowej na, na Bałtyku. Półtora miliona gospodarstw domowych ma być, ma być zasilanych z takiej farmy wiatrowej. Jest zbudowana elektrownia jądrowa, ale my też musimy mieć oczywiście dodatkowe źródła w postaci wiatraków na lądzie i o tym jest dokładnie ta ustawa, więc ewentualne weto pana prezydenta będzie zawetowaniem niskich cen energii. Kropka.
To jeszcze w kontekście tej samej rozmowy, czyli dzisiejszej wypowiedzi ministra Boguckiego na naszej antenie, padły takie słowa o tym, że wicepremier Sikorski, cytuję, powinien już ubiegać się o spotkanie z panem prezydentem i to samo powinien robić Donald Tusk. To w kontekście spotkania prezydenta Nawrockiego z Donaldem Trumpem na początku września w Waszyngtonie. Jak pan odbiera te słowa i czy faktycznie takie kroki zostaną podjęte, żeby tę wizytę i polską dyplomację, że tak powiem, w kontekście tej wizyty przedyskutować? Dziękuję.
Panie redaktorze, wszystko jest bardzo precyzyjne i będę to powtarzał za każdym razem, opisane w Konstytucji. I tu nie chodzi o to, czyje jest, czyja wypowiedź w tym kontekście pana ministra Boguckiego jest na wierzchu, tylko jaka jest rzeczywistość formalno-prawna, w której funkcjonujemy. Polska nie może mieć dwóch polityk zagranicznych. Polska musi mieć jedną politykę zagraniczną. Konstytucja wyraźnie stanowi, że za politykę wewnętrzną i zewnętrzną odpowiada rząd, Rada Ministrów. I stanowi też bardzo wyraźnie, że w tej sprawie prezydent współdziała z premierem i Radą Ministrów, a nie odwrotnie. W związku z tym, jeżeli jest jakaś wizyta prezydenta, to dobrze, że one się odbywają, bo im więcej mamy kontaktów na różnych szczeblach, na arenie międzynarodowej, tym lepiej dla Polski. Ale zawsze każdy organ państwa, czy to jest prezydent, czy premier, czy którykolwiek z ministrów, musi reprezentować stanowisko przyjęte przez Radę Ministrów. I tutaj nie ma żadnego odstępstwa. Więc jeżeli do jakiejkolwiek wizyty dojdzie, to przez, przez całą oczywiście kadencję i to jest niezależnie od tego, kto jest prezydentem, tak zawsze w Polsce było, otrzymuje stanowisko Rady Ministrów w danym, w danym obszarze i musi się go po prostu trzymać, bo tego, to nie jest jego tylko prerogatywa, reprezentowanie Polski na zewnątrz, ale to jest też obowiązek.
Barbara Erling, Reuters. Panie rzeczniku, czy mógłby pan powiedzieć coś więcej o projekcie stanowiska rządu w sprawie rozmów amerykańsko-rosyjskich, który przygotował premier Sikorski?
No myślę, że, myślę, że to, co najważniejsze w sprawie tego, tego stanowiska powiedziałem.
Przede wszystkim najważniejsze jest to, żeby, mówiąc w dużym skrócie, no nie doszło do, do porozumienia ponad, ponad głowami tych, którzy są zainteresowani. I my jako Polska jesteśmy w tym akurat najbardziej zainteresowani.
A czy jesteśmy przygotowani na scenariusz, gdzie prezydenci Trump i Putin podejmują te decyzje bez konsultacji z nami albo z Ukrainą?
Polska i Europa muszą być przygotowani na różne scenariusze i na takie różne scenariusze musimy być zawsze przygotowani.
I ostatnią rzecz chciałam doprecyzować, bo jutro będą trzy spotkania i rozumiem, że na wszystkich trzech spotkaniach z europejskimi i zagranicznymi liderami to premier Tusk będzie reprezentował Polskę.
No, znaczy na wszystkich tych spotkaniach, które się odbywają jutro, będzie faktycznie pan premier Tusk.
Dzień dobry, Michał Dzieliński, Radio Z. Ekologia. System kaucyjny. Chciałem się dopytać, czy rząd nie wyklucza przesunięcia wejścia systemu kaucyjnego? Sporo słychać protestów z różnych środowisk. I drugie pytanie, kiedy będzie jakaś kampania dotycząca właśnie tego systemu kaucyjnego? Cały czas Ministerstwo Środowiska zapowiada, Klimatu zapowiadało, że taki, taki program, taka kampania będzie wprowadzona. Na razie nic nie słychać. Dziękuję.
Muszę panu redaktorowi powiedzieć, że w tej sprawie, żeby właśnie pan redaktor za chwilę mi nie zarzucał, że powiedziałem coś, co jest nie do końca precyzyjne, to muszę się wstrzymać z odpowiedzią i zwrócić się do Ministerstwa Klimatu, żeby, żeby wszystkie informacje prze, prze, przekazało, bo to dzisiaj nie było przedmiotem Rady Ministrów, muszę sprawdzić.
Dzień dobry, Szymon Szereda, Telewizja w Polsce dwadzieścia cztery. Panie rzeczniku, kilka kwestii dotyczących afery K P O, bo non-stop w narracji aktualnej koalicji przejawia się odwołanie do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i tego, że program był przygotowany przez PiS. No jednak te pieniądze były przedmiotem politycznej gry. Tutaj nie ma co już się już oszukiwać w czasie wyborów parlamentarnych w dwa tysiące dwudziestym trzecim i one zostały odblokowane, odblokowane, udzielone przez Unię Europejską Polsce po państwa wygranej w tamtych wyborach, utworzeniu się rządu. Więc mieliście jeszcze czas, żeby dostosować jakoś kryteria przyznawania tych pieniędzy. No jednocześnie ktoś rozpatrywał te konkursy. No to jest kwestia w pewnym sensie subiektywna. No może finansowanie maszynek do lodów mobilnych, ekspresów do kawy, czy takich dewiacji jak pieniądze na kluby dla swingersów, no niekoniecznie było odpowiednie i tutaj należałoby tę kwestię rozliczyć. Jednocześnie z środowiska klasy rządzącej słychać takie głosy, że nie ma potrzeby tworzenia komisji śledczej w tej sprawie, a to również państwa rząd multiplik-, multiplikował te komisje i one przez praktycznie dwa lata swojej działalności nic nie wykazały. Jednocześnie ich finansowanie pochłonęło olbrzymie środki, notabene opłacone przez Polaków. Tutaj mówimy o miliardzie dwustu milionach złotych i również pytanie, czy te pieniądze będziecie państwo starali się jakoś wyegzekwować od tych osób, które je dostały na te absurdalne, no dość często cele, czy Polacy będą musieli po prostu spłacać to, no bo jest to pożyczka.
Po pierwsze, to, to nie jest pożyczka. Jeżeli to już ktoś jeszcze będzie pytanie zadawał, bo... Dobrze. To po, po pierwsze w pana pytaniu jest nieprawdziwa teza. Pierwsza. Ponieważ program K P O został uruchomiony po jednak wprowadzeniu szeregu zmian, także tych nielegislacyjnych, zapowiadanych i przygotowanych przez Adama Bodnara, jak pan wie. Wycofanie Polski na przykład z procedury artykułu siódmego jednak nie odbyło się od razu po wyborach, tylko trzeba było jednak szereg, szereg rzeczy zrobić i jak pan też doskonale wie, poprzedni rząd starał się w tej sprawie podejmować działania, ale był po prostu zupełnie nieskuteczny, bo nie udało się panu Mateuszowi Morawieckiemu porozumieć z panem ministrem Ziobro, więc jakby teza, że te pieniądze zostały politycznie odblokowane, nie, te pieniądze politycznie zostały zablokowane przez polityków Prawa i Sprawiedliwości, taka jest prawda. I pan też doskonale o tym wie. No, więc jakby unikałbym tez, rozumiem pana postawę.
Znaczy nie wiem, panie rzeczniku, to jeżeli, jeżeli ma pan taką wiedzę, to jakie ustawodawstwo konkretnie zostało zmienione?
Te, ta, tak, tak jest. I teraz, i teraz, i teraz odpowiadając na, na, na kolejne rzeczy, program Horeka został w całości przygotowany przez, przez, yy, przez polityków Prawa i Sprawiedliwości.
Bo nie wiem, naprawdę.
I tyle. No, był zmieniany, był zmieniany także w czasie, przepraszam, bo tam jest jakieś, jakieś zamieszanie się zrobiło. Więc, więc dokładne zasady, jak to było przygotowane, jak to było rozliczane i jak to będzie kontrolowane, przedstawi pani minister Pełczyńska-Nałęcz. Natomiast ja mogę zapewnić na pewno, że żadna złotówka nie zostanie zmarnowana. Jeżeli ktoś wydał te pieniądze niezgodnie z przeznaczeniem albo, albo doszło do jakichkolwiek nadużyć, to te pieniądze zostaną zwrócone albo nie zostaną wypłacone, bo zdecydowana większość tych pieniędzy jeszcze nie została, nie została wypłacona. Nie lekceważę tego, bo to jest bardzo poważna sprawa oczywiście i nie ma żadnych wątpliwości, że każda złotówka musi być bardzo precyzyjnie rozliczona, ale też to nie może nam przykryć tego, że na przykład kilkadziesiąt miliardów jest po latach zaniedbań zainwestowane w polską energetykę, także w sieci przesyłowe, także w, w na przykład farmę Baltic dwa, czy czterdzieści ponad tysięcy żłobków i, i klubików dziecięcych, które będą powstawały w całej Polsce. Więc no, bardzo niedobrze byłoby, żeby cały ten program był zdeprecjonowany.
Pan mi powiedział, Pan powiedział, że wiem doskonale, jakie zmiany zostały wprowadzone, że artykuł siedem został wycofany, ale no właśnie ja nie wiem, więc może pan by mnie tutaj oświecił jakoś w tej sprawie, bo ja nie wiem konkretnie, jaka ustawa się zmieniła.
Na przykład, na przykład regulamin dotyczący
No ustawa, proszę mi dać tylko dokończyć.
kwestii dyscyplinarnych w sądach powszechnych.
Ale mogę dopytać, ustawa o ustroju sądów powszechnych nie zmieniła się.
Warto to sprawdzić.
Kwestia Trybunału Konstytucyjnego, tu nic się nie zmieniło. Poza tym po prostu, że państwo nie uznajecie zarówno Trybunału, jak również mm, wspomnianej Izby Sądu Najwyższego, ale zmian legislacyjnych tutaj nie ma w zasadzie żadnych, więc no, co się zmieniło konkretnie, jeżeli chodzi o praworządność?
No, dałem panu przykład i wystarczy wysłuchać też tych konferencji pana ministra Bodnara z poprzednich miesięcy, na przykład kwestie dyscyplinarne w sądach, to, to jest, czy, czy kwestiach prokuratury, także kwestii dyscyplinarnych. No, łatwe to jest do sprawdzenia, naprawdę.
Katarzyna Rosicka, Polsat News. Jeszcze raz, trochę wyprzedzając jeszcze jednak konferencję minister Pełczyńskiej-Nałęcz, chciałabym się jednak spytać o oświadczenie Katarzyny Duber-Stachurskiej, które pojawiło się wczoraj. I tam w tym oświadczeniu chciałabym poruszyć dwie, dwie kwestie. Pierwsza to taka, że była szefowa odwołana prezes P A R P-u mówi, że ta kontrola, o której też pan rzecznik mówi, na którą państwo liczą, że wyjaśni te nieprawidłowości, skalę tych nieprawidłowości, ta była prezes P A R P-u pisze, że ta kontrola jest przeprowadzana przez te same osoby, które za właśnie te środki, przyznawanie tych środków odpowiadały. Czy w takim razie do tego też się ustosunkowała minister dzisiaj podczas posiedzenia?
Tak, według... Tak, będzie oczywiście pani minister o tym mówić bardzo precyzyjnie na swojej konferencji prasowej, natomiast pani minister przekazała informację, że kontrole są przeprowadzane przez zupełnie inne osoby, nie zajmujące się środkami.
Ale to będą osoby z N I K u, to będą osoby dalej z ministerstwa?
Nie, to, to znaczy w, w, to będą osoby w tych ośrodkach, operatorach regionalnych będą to, będą to osoby z P A R P-u, a w PARP-ie z Ministerstwa Funduszy, czyli osoby, które są nadzorujące wobec tego.
Czyli to nie będzie...
Ale precyzyjnie tą informację przekaże pani minister, bo, bo to ona jest dysponentem i ona jest odpowiedzialna za te, za informowanie o tym.
To jeszcze tylko ostatnie pytanie, bo w tym oświadczeniu też mogliśmy przeczytać, że pani minister osobiście miała zapewniać przedsiębiorców, że te kryteria zostaną zmniejszone, przypomnijmy, z trzydziestu procent spadku przychodów do dwudziestu procent. Czy to potwierdziła podczas dzisiejszej, dzisiejszego posiedzenia, że to była jej osobista decyzja?
O tym, o tym też pani, pani minister dzisiaj mówiła, ale tak jak powiedziałem, no jak za, za chwilę będzie konferencja, pani, pani minister będzie można o to zapytać precyzyjnie. Jest um, wskaźnik wniosków i umów, które, które, które mają być zawarte, to było trzy tysiące i pierwszy wskaźnik było dotyczących trzydziestu procent i wypełniono ileś tych wniosków dotyczących umów i dopiero w następnym naborze zmniejszono to do, do dwudziestu procent. A precyzyjnie jak to wyglądało, będzie oczywiście mówić pani, pani minister, bo to jest wytłumaczalne.
Jeszcze raz Wojciech Szymczak, Telewizja Republika. Ja mam pytanie odnośnie pana wypowiedzi, która padła przed chwilą. Mówił pan, że pieniądze z K P O to nie jest pożyczka, jednakże piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Polska otrzymała pierwszy przelew z Unii Europejskiej w ramach K P O i z tego co widzę, to większość tych środków z sześć...
Nie, nie, przepraszam, panie redaktorze, precyzyjnie pan pytał o konkretnie ten program.
Nie, nie, czy to jest...
Nie, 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 panie redaktorze, pieniądze z K P O dzielą się na Dotacje i pożyczki. Więc pytanie, o który konkretnie program pan pyta, bo znaczna część tego programu to są dotacje.
Czy te środki, miliard dwieście milionów złotych, które zostały do firm, to są tylko dotacje?
Z tego, co ja wiem, to są dotacje. Z tego, co wiem, ale to musiałbym sprawdzić z Ministerstwem Funduszy.
Okej. Dobrze, bardzo dziękuję. I jeszcze jedno pytanie, bo do nas, do redakcji trafiają informacje od przedsiębiorców, że oni nic nie wiedzieli o tym, że mogą składać wnioski o środki z K P O. W jaki sposób ministerstwo informowało przedsiębiorców, skoro część o tym nie wiedziała, a krewni i znajomi obecnie rządzącej władzy takie dotacje otrzymali?
Z tego, co ja wiem, to była kampania informująca z Ministerstwa, Ministerstwa Funduszy i Rozwoju Regionalnego na ten temat. Na pewno wszystkie informacje były dostępne na, na stronach internetowych ministerstwa i też w, w mediach społecznościowych na ten temat ogłaszali. To jest też pytanie, na które na pewno bardzo precyzyjnie odpowie pani minister, natomiast jakby informacja na ten temat, bo wniosków było znacznie więcej niż umów. Z tego, co ja wiem, tych wniosków było kilkanaście tysięcy, więc ta informacja nie była w żaden sposób ukryta, była powszechnie dostępna. Dobrze, jeśli nie ma więcej pytań, bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam na konferencję też pani minister.